Hej wszystkim bardzo serdecznie, ja jestem Mateusz i witam was w kolejnym podsumowaniu tygodnia. Dzisiaj trochę w innym formacie, jako że nic znowu się nie dzieje w świecie Yu-Gi-Oh! Jedyne tak naprawdę wiadomości to jest to, że Access Code Talker, którego teraz pewnie widzicie na ekranie, dostał rzeczywiście reprint i dostanie również reprint Warta Anaconda, co jest świetną wiadomością dla graczy trochę bardziej, którzy chcieliby grać na budżecie. Nie zmienia to faktu, że pewnie ta karta i tak będzie dosyć droga. Miejmy nadzieję, że może będzie jednak łatwiej ją wylosować niż poprzednią wersję, albo rzeczywiście ten reprint sprawi, że ta karta trochę stanieje i stanie się bardziej accessible dla innych graczy, ale dzisiaj właśnie na razie będziemy szukać jednej karty, która też jest metakartą, na którą ja zawsze za to poluję. Pojawił się Baronne de Fleur i to jest karta, na którą poluję. Otworzyłem już dwa boksy tych kart i niestety nie dostałem jeszcze ani jednej karty. Otworzyłem dwa boksy i 13 chyba sztuk. Otwieramy dzisiaj kolejne 8. Idzie do mnie jeszcze jeden boksik. Mam nadzieję, że uda się w końcu wyciągnąć chociaż jedną kopię tej karty, ponieważ bardzo, ale bardzo bym ją chciał. Plus stwierdziłem, że sobie chwilę pogadamy o tym, gdzie w tym momencie stoi Yu-Gi-Oh! I tak naprawdę po prostu pogadam, będę sobie koszulkował karty przy okazji, bo czemu by nie. Mam tu przygotowane nożyczki, więc zrobimy tak. Mam nadzieję, że przyniesiecie mi szczęście. Szczęścia mi nie przynosicie niestety, bo nie wylosowaliśmy żadnej, niestety Baron. Ale myślę, że sam opening card będzie dosyć szybki. To jest o czym chciałem pogadać, to to, że rzeczywiście teraz wygląda na to, że Hero staną się bardzo, bardzo <laughs> mainstreamowym deckiem w najbliższej przyszłości. Jako że widzimy, że w tym momencie ta karta, o, w ten sposób wam pokażę, jest jak najbardziej pożądana, o, nowy Destiny Hero, to w tym momencie rzeczywiście Hero staną się prawdopodobnie jednym z lepszych decków. Nie wiem, czy skoczą od razu na Tier 1 czy coś takiego, ale na pewno wrócą na szlak deckowy. Kurczaki, znowu nic fajnego. Dobra. O, muszę bardziej tak pokazywać, przepraszam was wszystkich, jeszcze się uczę. Więc w tym momencie tak naprawdę jedyne, co nam pozostaje w świecie mety, to jest to, że czekamy na reprint Access Code Talkera i tak naprawdę w tym momencie będziemy dopiero kształtować całą metę i to, jak będzie ona się rozwijała. Niestety nic też ciekawego, ale już wam pokazuję. Przepraszam też za oddychanie, a niedawno wypiłem herbatę, więc jest mi ciężko na brzuszku. Dobra, ale w sumie to, o czym chciałem jeszcze pogadać, to jest to, że Beat Troopery, bardzo się cieszę, że dostały właśnie support. Jest to jeden z decków, który chciałem pograć i mam nadzieję, że jak najbardziej się to uda. Szczególnie, że ten support mi się podoba. Ten Fusion Monster nie jest jakiś najlepszy niestety. W sumie jak o tym zacząłem go testować, to rzeczywiście ten Fusion Monster nie był jakąś kartą, która była niesamowita, ale nie jest też najgorszą. Zdarzały się gorsze karty, tak szczerze mówiąc. Nie zmienia to faktu, że miałem trochę więcej nadziei, a właśnie po tych dłuższych testach wynika na to, że Beat Troopery w takim stanie, jakim były przed Burst of Destiny, tak naprawdę <laughs> dalej są najlepszą jego wersją. Więc myślę, że Ach. Dwie paczuszki ostatnio, więc myślę, że rzeczywiście jednak to nie było nic takiego niesamowitego i ten deck nie stanie się nagle jakimś niesamowitym deckiem. Ach. Dalej nic. Dalej szukamy Barona. Szczerze, otworzyłem już tak dużo tych kart i nie dostałem jeszcze jednej Baronne de Fleur i jest mi strasznie przykro z tego powodu. Oczywiście chciałbym w końcu otworzyć tę kartę. W ogóle planowałem mieć nawet 2-3 sztuki. Bardzo ta karta by mi pasowała do, przepraszam, do deków takich właśnie jak Wampiry czy Synchro, Speedstorm, w sensie Boże, Speedroidy. Ale koniec końców to są karty, które my dostaliśmy. No i co? Nic fenomenalnego, nic wyjątkowego. Staram się, tak wam pokazać, żebyście cokolwiek widzieli. Niestety cień też rzuca. O. Mogło być lepiej, mogło być lepiej. A tyle tylko powiem. No ale hej. W tym momencie to zrobimy, to jest właśnie sobie pokoszulkujemy te karty. A myślę, że kiedyś jeszcze zrobię streama takiego właśnie też spokojnego, czy coś takiego, jak już będę mógł, gdzie będę sobie na spokojnie przeglądał wszystkie karty, bo mam właśnie parę kart, które do powkładania w odpowiednie foldery. Ale w tym momencie, no co? Więc tak, no mówię, świat Yu-Gi-Oh jest teraz spokojny. W tym momencie rzeczywiście wszyscy, którzy kupili te karty, budują wokół nich deki, sprawdzają, jak to będzie wyglądało. Tak jak mówię, mamy w tym momencie Hero Deck, który prawdopodobnie stanie się bardzo, bardzo obecną deckiem w najbliższym czasie. Myślę, że Phantom Knighty w tym momencie też staną się dużo potężniejszymi kartami i w tym momencie rzeczywiście mogą nawet pójść na Tier 1 Flanderis, które będą rzeczywiście super silne i przeciwko którym jeszcze strategii na przykład ja nie opracowałem. Będzie sporo kart w tym momencie, które rzeczywiście będą wymagały jakiegokolwiek takiego większego pomyślunku, co jest dobre, rzeczywiście w tym momencie więcej deków pojawi się na scenie. Myślę, że takie deki jak Tri-Brigade dalej będą popularne, z tego powodu, że stały się dużo tańszymi ostatnimi czasy, ale myślę, że powoli będziemy też odchodzić od obecnej mety na rzecz właśnie takich kart jak Phantom Knight i tak dalej. Dobra, jeszcze szybkie słowo o koszulkach, które będziemy używać dzisiaj. To są koszulki Rebel. Kupiłem ich bardzo dużo. Problem był taki, myślałem, że w ogóle te koszulki będą jednak koszulkami, tak się przyznam szczerze, białymi, tak wyglądało to na zdjęciach. Są czyste, trudno. Posłużą nam do sliwowania kart, które po prostu... Mam parę kart, które w binderze, które chciałbym zasliwować, więc myślę, że sobie spokojnie będziemy je sliwować właśnie dzisiaj. Ja sięgam po binder, więc dajcie mi chwilę.
Okej. To jest mój binder. Czy uda mi się otworzyć go tak, żeby... Jak widzicie, to jest binder, gdzie są wszystkie karty lśniące, dosłownie wszystkie. Jeżeli coś lśni w moim kolekcji, to w tym momencie jest to w tym binderze, więc stwierdziłem, ok, powkładamy wszystkie te karty w koszulki, jako że po prostu kupiłem tych koszulek strasznie, strasznie dużo. I hej, przynajmniej jakoś się zabezpieczymy dodatkowo, więc pierwsze koty za płoty. Więc mówię, no w tym momencie rzeczywiście świat Yu-Gi-Oh! Będzie wyglądał bardzo, bardzo ciekawie. Będzie... Czekajcie. Nice. Dla tych wszystkich, którzy chcieli ASMR, chcieliby ASMR card. Wiem, że nikt tego nie ogląda. Jakoś nie ma chyba osób, które w świecie Yu-Gi-Oh! By nie oglądały, ale hej. Więc tak, stwierdziłem, że sobie właśnie zakoszulkuję takich parę rzeczy. A i tak one są już powkładane właśnie w te... A, to są chyba też Ultra Pro właśnie, ale stwierdziłem, nie zaszkodzi zakoszulkować zawsze paru kart. A szczególnie, że niektóre z nich mogą kiedyś stać się bardziej warte, jak są w tym momencie, żeby były bezpieczniejsze, prawda? Muszę przyznać, że jak na razie koszulki są super. Kurde, robię to zupełnie poza ekranem. Koszulki są jak na razie naprawdę spoko. Są trochę ostre tutaj, więc myślę, że to by było wkurzające, gdyby ktoś chciał nimi grać tak normalnie. Ale hej, mają dobry feel. Jak najbardziej, więc nie będę na nie narzekał. A też nie są drogie. W sumie kupiłem je chyba po 7 zł, więc mogło być trochę gorzej. Więc mówię, w tym momencie świat Yu-Gi-Oh! Stoi w takim dziwnym miejscu, gdzie będziemy odchodzić od, gdzie stare strategie, właśnie Tri Brigade i tak dalej będą się pojawiały, ale będą się pojawiały też starsze strategie, które znowu stają się popularne, czyli właśnie na przykład Phantom Knight i takie inne rzeczy. I w tym momencie rzeczywiście będziemy wracać do tego typu kart powoli, w sensie do tego typu decków. Z tego, co widziałem, ceny obecnie tych kart rzeczywiście idą coraz bardziej do góry i ceny takich kart właśnie jak właśnie nasz nowy Hero Destiny w tym momencie rzeczywiście będą szły cały czas w górę. Jestem ciekaw, jaki w ogóle z tego wyjdzie filmik, wam przyznam. A serio, nie spodziewałem się, że z tego będzie jakikolwiek koherentny filmik czy coś takiego. W tym momencie po prostu sobie stwierdziłem, mam ochotę coś nagrać. Chciałbym, żeby rzeczywiście dalej się ukazywały te filmiki co tydzień czy coś takiego, więc stwierdziłem, a raz kozi śmierć i nagram coś innego. Zobaczymy, jak to sobie, co z tego wyjdzie w sumie. No ale mówię, nasza obecna meta będzie rzeczywiście chyba, czuję, że będzie w dużej mierze rządzona przez Floowandereezy, a myślę, że na pewno to może być tier 1 deck, jako że ten deck sprawia, że special summony stają się bardzo, a to bardzo trudne, więc w momencie tak naprawdę hand trapy będą rządziły tą metą znowu.
Jako że po prostu będą się pojawiały dużo handtrapów przeciwko Floowandereeze. Co jeszcze mogę powiedzieć? Spodziewam się, że serio, w tym momencie Heroesy wrócą, tak jak już mówiłem, do popularności. Spodziewam się, że Virtual Worldy, czy właśnie deki takie jak Tri-Brigade, o to mi chodzi, o deki takie jak Tri-Brigade, stają się dużo mniej popularne niż były. Więc myślę, o czym w sumie z wami pogadać, bo tak naprawdę, no mówię, nie ma za dużo w tym momencie, a więc myślę, że to będzie serio krótki filmik po wycięciu, jakieś 5 minut, coś takiego. Nie zmienia to faktu, że myślę, że następne miesiące będą dosyć ekscytujące. W styczniu dostajemy kolejną banlistę i to będzie moja pierwsza banlista, dla której będę robił jakiekolwiek reaction i będę robił rzeczywiście, postaram się robić jakiekolwiek prediction, więc nie mogę się serio doczekać świata po styczniu, jak będzie wyglądał świat Yu-Gi-Oh! W tym momencie myślę, że jesteśmy właśnie w takim okresie przejściowym między starym a nowym i będzie dużo właśnie jeszcze kart, które będą bardziej ewoluowały. A że ta meta rzeczywiście będzie się dosyć zmieniała, ta meta będzie wyglądała trochę inaczej. W ogóle widzę, że na ekranie to wygląda, jakby to było trochę fioletowe, to zielone, a to czerwone. A wszystkie one są fire. Jeżeli dobrze teraz spojrzycie, wszystkie one są czerwone, ale śmiesznie, ponieważ rzeczywiście to wygląda, jakby te trzy Link Apple były różnych atrybutów. O, może pogadamy też, co z przyszłością kanału. Począwszy od 2 listopada wróciłem do pracy. Miałem miesiąc wolnego i w tym momencie rzeczywiście starałem się nagrywać te filmiki, starałem się jakoś utrzymywać content, żeby rzeczywiście był cały czas jego flow. A w tym momencie, kiedy wróciłem do pracy, nie wiem, czy mi się to uda. Staram się, jak mogę, i będę się dalej starał, mimo że wiem, że w sumie nikogo nie ma, kto by to oglądał. Nawet mam pomysłów na parę serii, tylko właśnie problem jest taki, że no serio, jeżeli nikt mnie nie ogląda, to po co mam angażować jakąkolwiek inną osobę do nagrywania, kiedy w tym momencie nikt tego nie ogląda oprócz mnie. Więc w tym momencie mówię, a przyszłość kanału, no raczej będę starał się umieszczać dalej w takim formacie, jakim jest, czyli zarówno w czwartek, jak i w niedzielę jeden po jednym odcinku. Zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało. No i może wam sobie pokażę od razu, co mamy w tym atlasie. Nie mamy jakichś wyjątkowych kart. To, co tutaj widzicie, to jest część kart z kalendarza adwentowego z 2018 roku. To też dalej są karty z kalendarza adwentowego. Nie są tutaj wszystkie, jako że po prostu częścią z tych kart rzeczywiście gram, więc wolę mieć je w deku niż na przykład właśnie tu. Ale mamy takie karty jak właśnie mamy jak Coco Dadu, Santa Claus. Mamy tutaj trzech oryginalnych egipskich bogów, jak i trzy zaprojektowane wersje. Change My Mind, według mnie te trzy, jeżeli chodzi o karty, rzeczywiście te trzy, czyli Divine, przepraszam, to są Divine Beasty, to nie są to i to nie to samo, broń Boże. Nie zmienia to faktu, że myślę, że Uria, Raviel i Hamon są dużo lepszymi kartami niż właśnie przede wszystkim Ra, Obelisk czy Slifer. Mimo że Slifer według mnie jest najlepszy. Więc mamy tutaj egipskich bogów.
Jakieś różne randomowe rzeczy, mamy Trap 1, mamy Neosa, mamy jakieś Unchained karty. Tu chyba już się nie, jeszcze nie zaczynało się, tu już też jakieś randomowe karty, które udało mi się zebrać. Parę rzeczy, takich jak Mare Mare i tak dalej, one chyba występowały, to są z MP niektóre karty, niektóre są bodajże z Legendary Hero. Co tu jeszcze mamy? Jakiegoś Blue Eyesa, kart, których mam dużo, UG Legendary Decks, jakieś Mago, tak dalej. Tu już się zaczynają tiny, te najnowsze 2021, jak zobaczycie tych kart rzeczywiście mam dużo. Mówię, coraz więcej tych kart rzeczywiście, jeżeli chodzi o tiny, to tinów otworzyłem. Kurde, tinów chyba otworzyłem 10 i w ogóle polowałem na Zeusa i nie dostałem ani jednego Zeusa. Za to dostałem Crossout Designatora jednego i dostałem dwa Triple Tactics, co jest w sumie obiektywnie dużo lepsze niż Zeus, ale wolałbym chociaż dostać trzy triple, a wtedy rzeczywiście to by był już jak najbardziej grywalny set Triple Tactics. Jakie structure decki? Lulu, za którą ja jeszcze płaciłem, <laughs> ale tutaj jak najbardziej upgrade Lulu, jeżeli ktoś gra, jeżeli ktoś dba o takie rzeczy jak Rarity. Tu zaczynamy Fusion karty, tych mam dosyć mało, jeżeli chodzi o takie ładne wydania. Tu rzeczywiście mam Synchro, Synchro już jest jednak trochę więcej. Proszę bardzo, to są moje Synchro. A potem mamy Xyz Monstery, dwie strony, stawiam kartka na więcej. Było ich więcej, ale parę rzeczy wkładałem do decków i tak dalej. Linki. Linków mamy sporo na szczęście. Mamy dwa cross shipy. Myślę, że to jest rzeczywiście karta, która też będzie pojawiała się właśnie w mecie. Mówiąc już o Phantom Knightach, jak najbardziej też jakieś Phantom Knighty. Tu są randomowe karty, Tri Brigade, parę kart. Live Twin to jest deck, na który nie mogę się doczekać. Jest to deck, który bardzo, ale to bardzo będę chciał zbudować i myślę, że może jakiś taki, może nie budżetowa wersja, ale wersja bez hand trapów. Ja mam taką zasadę z moim przyjacielem, w którym grałem yugioh rzeczywiście, że używamy tylko jednego hand trapu na deck, więc w tym momencie, jako że używamy tylko po jednym hand trapie, to właśnie chodzi o to, że jest dużo miejsca na inne karty, więc często dzięki temu, że używamy tylko po jednym hand trapie, te decki wychodzą jednak trochę taniej. Co tu jeszcze mamy? Trickstary, jakiś Pendulum, Argent Schedule. Chyba zaraz zaczną się właśnie pojawiać MP karty, Poty of Desires, jakieś ładne wydanie Raigeki z któregoś z decku, złoty, Polymerization. No i to już wchodzimy na trapy w tym momencie. No i trapów mam tylko w sumie dwie strony. Kolekcja True Light, a więc coś do Blue Eyes decku i tu się na tym kończy. No i kurczę, w sumie nie wiem, o czym gadać, no serio, w tym momencie tak naprawdę nasza meta będzie dopiero kształtowana. Mówię, a Phantom Knighty wydają się bardzo silnym Tier 1 albo Tier 2. Heroesy znowu odżyją dzięki nowemu supportowi. Virtual World, Tri Brigade trochę opadną, Floowandereezy pojawią się i zaczną rządzić metą. Zodiaki umarły, powiedzmy sobie to szczerze. Więc w tym momencie myślę, że nasza meta tak naprawdę będzie bardzo ciekawa i od stycznia bardzo się zmieni. Jestem właśnie ciekaw, co Konami planuje.
Czekamy na wydanie Rush Dueli cały czas w Europie i w ogóle w TCG. Czekamy na tego typu rzeczy, więc hej, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No dobra, moi drodzy, w sumie serio, nie mam o czym z wami gadać, a po prostu chciałem coś tak wrzucić. Sorry, że ten odcinek był taki chaotyczny i bez żadnego składu, ale w tym momencie serio, tak naprawdę jedyne, co mogę powiedzieć, to hej, to jest cena taka i taka, ale Market Watch myślę, że w tym momencie jeszcze możemy poczekać do przyszłego tygodnia i dopiero w przyszłym tygodniu zrobić prawdziwy Market Watch, jako że rzeczywiście w tym momencie cały świat jest jeszcze trochę w chaosie TCG, więc tak naprawdę te ceny tak naprawdę zaczną się dopiero stabilizować, więc zobaczymy. No dobra, ale to na tyle, moi drodzy. Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się ciepło. Dajcie lajka, subskrybujcie. Pa, pa.